Ten film, podobnie jak poprzedni, zaczyna się od kolejnictwa. Otóż jak wracałem ostatnio od nagrywania z Lublina, właśnie od pastora Chojeckiego, no to właśnie we having trouble streaming to Facebook. This may be an issue of... Dobra, momencik, co znowu tutaj jest nie teges? Dobra, remove Facebook from this stream. Dobra, jeden będzie bez Facebooka. Zawsze coś tam ostatnio X strajkował, teraz strajkuje Facebook. Nie do wiagry, co tutaj się dzieje. No trudno, trudno. Będzie bez Facebooka, wkleję potem link na Facebooka, bo jak wiecie, ja wysyłam w trzy miejsca i czasami jedna z tych miejsc docelowych, że tak powiem, nie funkcjonuje jak trzeba. No dobrze, także tak czy inaczej, ta opowieść się też będzie zaczynała od kolejnictwa. Jak wracałem ostatnio od pastora Chojeckiego z jego telewizji do Poznania, to w pociągu spotkałem przemiłą parę takich ludzi trochę w późniejszym wieku niż ja, gdzieś tak około 60-letni facet i 50-paroletnia kobieta, bardzo sympatyczni. Może się totalnie mylę co do ich wieku, bo nie mam pojęcia, w jakim byli wieku. W każdym razie dobrze nam się rozmawiało, gadaliśmy tam o historii, polityce, sztuce, bo oni z teatru tańca się okazało i byli na jakimś przedstawieniu w Lublinie, sami coś tam organizowali w Poznaniu, zapraszali, bardzo mili państwo. Ale przy okazji zahaczyliśmy też o tematy właśnie Chin i tych różnych takich dzikich krajów. No i właśnie ta pani w tej parze, ona była w Chinach osobiście i opowiadała swoje wrażenia z wizyty w Chinach. No i ona mówiła o tym, że oczywiście powiedziała mniej więcej to samo, co mówiła u mnie kiedyś na moim kanale Joanna Kędzierska, czyli że z kolei właśnie bardzo podobne było to wrażenie ogólne, że są wielkie place, wszędzie trzeba iść bardzo długo, tak, nawet za potrzebą, że tak powiem, trzeba iść bardzo długo i ciężko gdzieś dojść i ogromne place, ogromne ulice i tak dalej.
I to było podobne. Zaraz jeszcze przypomnę, co mówiła Joasia Kędzierska, ale na razie powiem, co ta pani mówiła dalej. Więc ta pani mówiła dalej, że ona, no rzeczywiście miasto robi wrażenie przytłaczające, ale to, jaki to ten jest ten środek tego Pekinu, to jest jakby jedna sprawa, ale co innego jest to, jak duże jest to centrum Pekinu. To znaczy, jak, może tak, jak duża jest ta część, która jest pokazywana turystom, tak? To znaczy ona mówiła, że tam są hutongi, bo oni już ich nie burzą. Jak wiadomo, hutongi to jest ta tradycyjna mieszczańska zabudowa pekińska. To są takie, one wyglądają jak takie mikrozameczki z takimi łuczkami i takimi daszkami charakterystycznymi chińskimi. To się nazywa hutong i tych hutongów było tam kiedyś w Pekinie 150 tysięcy, a teraz jest 5 tysięcy, bo oni je później wyburzali w XX wieku, wyburzali je narodowcy Kuomintangu, Chiang Kai-shek je wyburzał, wyburzali je komuniści Mao Zedonga. W końcu przestali je wyburzać za Deng Xiaopinga, bo stwierdzono, że to przyciągnie turystów. I teraz nawet stawia się hutongi, nowoczesne hutongi, to znaczy widać od razu, że to jest nowoczesny, a nie stary hutong. Ten stary hutong i nowoczesny hutong są nawet niepodobne do siebie tak naprawdę. Kształt mają ten sam, ale widać, że materiały są kompletnie inne. No więc mówiła o tym, że to centrum historyczne próbuje się nie tylko już teraz zachować, ale nawet robić takie pseudohistoryczne budynki, żeby tych hutongów było więcej. Tym niemniej jednak ta wyprawa, ona była tam całą grupą, chciała zobaczyć, jak wygląda właśnie prawdziwy Pekin. Czy to centrum, no to jest właśnie cały Pekin, czy jest może tak, że Chiny to zasadniczo jest porządek w miastach na wybrzeżu, w tym takich także i Pekinu, tak, Wuhan, Fuzhou, Szanghaj, Shenzhen i tak dalej, podczas gdy bieda trzeszczy dopiero gdzieś tak 300 kilometrów w głąb lądu, albo może nawet na przykład 800 kilometrów w głąb lądu dopiero zaczyna się trzeszcząca bieda, tak, ten interior biedny. Wszystko wskazuje na to, że nie, że Pekin też jest miastem biednym jak cholera, tylko po prostu tego się nigdy nie pokazuje turystom.
Otóż ta pani, która mi o tym opowiadała, ona mówiła, że została w hotelu. Nie odważyła się pojechać do slumsów, jak oni to nazywali slumsami. Znaczy oni powiedzieli, że pojedziemy na przedmieścia, zobaczymy, czy to wszystko jest takie monumentalne i tak dalej, i tak dalej. I oni pojechali, ona została w hotelu. Ona stwierdziła, że nie, może być niebezpiecznie, nie znają chińskiego, no lepiej, lepiej. Ale oni, pozostałe osoby pojechały i powiedziały, że tak. Stare budownictwo, nawet nie bloki, tylko jakieś takie pseudoczynszówki, brud, smród, ubóstwo, przeludnienie potworne, człowiek na człowieku, czyli Chiny jak w 1850 po prostu. Nic się nie zmieniło dla tych ludzi. Czyli to, co my widzimy, te tam zakazane miasto, jakieś tam centrum, jakieś tam place i budynki rządowe, to są jeden Pekin, ale ten Pekin to jest tak 10% Pekinu. Natomiast potem zaczyna się prawdziwy Pekin, który jest takim samym syfem, jak był zawsze. Tylko Europejczycy o tym nie wiedzą zazwyczaj, ponieważ wiecie, żeby pojechać sobie na drugi koniec świata, no to trzeba tak sobie lajstnąć od razu 7000 na przykład złociszy na sam lot, prawda? To nie jest jak pojechać, nie wiem, do Hiszpanii, że 2000 jesteś, tak? Nie, to jest, musisz sporo wydać. No i 7 tysiaków na przykład na lot albo coś. No wiadomo, są różne ceny, tak, można czasem coś taniej, ale ja jeszcze tutaj mówię o ewentualnych dodatkowych kosztach takiej wyprawy. No więc takiego rzędu to jest wydatek, że to nie każdy, mało ktoś sobie to lajstnie. Jeżeli już tam na ten drugi koniec świata pojedzie, no to co on chce zobaczyć? No właśnie zakazane miasto, zobaczyć to centrum i tak dalej. Więc to będzie kompletnie inne wyobrażenie niż zwiedzanie miasta europejskiego. Na przykład ja pamiętam, że zwiedzałem Brukselę na przykład, no to dotarłem w końcu do miejsca, gdzie jest syf, tak, że są odrapane kamienice, że jest biednie, że coś tam, tak. Zgadza się, więc dotarłem do miejsca, gdzie Bruksela przestaje być ładna, zaczyna być trochę syfiasta. Tylko że problem polega na tym, że rzadko się dociera w Pekinie do tego miejsca. Pekin jest przede wszystkim ogromny. Jedziesz na tydzień, na drugi kraniec ziemi, więc chcesz raczej zobaczyć to, co jest takie ładne. Nie pojedziesz tam pobyć tam miesiąc i że zobaczysz i to, co jest ładne, i to, co jest brzydkie. Tylko zobaczysz tylko to, co jest ładne. Jeżeli jesteś tam z formalną wizytą, to wręcz ci nie pozwolą pojechać tam, gdzie jest. Joasia Kędzierska to mogę powiedzieć, bo ona była z formalną wizytą i ona to na moim kanale opowiadała. Ona była z formalną wizytą, to jej po prostu nie pozwolili pojechać zobaczyć syfu. A i tak go zobaczyła, bo zobaczyła na przykład kibel, który jest taką normalnie wyrwą ziemi, taką dziurą. Nie? I to oni się tego wstydzą i oni kierują cudzoziemców, że tam za kilometr będzie nowoczesny kibel, nie? Na przykład.
A natomiast jeśli chodzi o te dzielnice syfiaste, to po prostu zrobią wszystko, żeby Europejczyk tego nie zobaczył, czy Amerykanin, czy nawet Japończyk. No i chociaż Japończykowi jest pewnie łatwiej zorganizować sobie taką podróż do Chin, żeby sobie zarezerwować miesiąc na zwiedzanie i tak dalej. Tylko podobno jeżeli ktoś wyhaczy japoński akcent po chińsku, to jest tak trochę nieprzyjemnie, nie? Bo oni są strasznie napaleni na Japończyków. Tak czy inaczej, Chińczycy pokazują to, co chcą i dodatkowo jeszcze ciężko osiągnąć, jak jesteś jeszcze tylko na tydzień tam, to ciężko osiągnąć ten prawdziwy Pekin, żeby go zobaczyć. Jak ja słyszałem to określenie właśnie, że pseudokamienice, uproszczone kamienice z lat, kurde, 40., tak, człowiek na człowieku, syf, brud, ubóstwo, śmieci i tak dalej, potworne zatłoczenie, bieda żaż skwierczy, a to jest Pekin. Pekin. My mówimy o Pekinie tutaj, o stolicy Chin. Tylko że po prostu poza dzielnicami rządowo-biznesowymi. To tak sobie pomyślałem, że te blokowiska paryskie, jakie my widzimy, ja sam je widziałem, bo można zobaczyć blokowiska zamieszkane przez imigrantów afrykańskich, to jest na wschód od Paryża, od Château de Vincennes, gdzie się kończy centrum właściwie Paryża. Są blokowiska rzeczywiście, nie pamiętam, jak się ta dzielnica nazywa, jakoś Montlieu czy coś takiego i tam jest bardzo dużo tych ludzi, którzy pochodzą z Mali, czyli les Maliens, ale też les Sénégalais też. Senegalczycy i Malijczycy, nie wiem, jak to powiedzieć. I tam jest, po prostu są blokowiska, takie jak w Poznaniu też są i one z zewnątrz wyglądają w porządku. Po prostu, no nie wyglądają syfiasto, tak? Jest biednie jest tak jak trochę za komuny, ale nie jest syf. Tak samo jak się pojedzie na północ, tych rejonów ja nie widziałem osobiście na północ od Paryża, ale widział je mój kolega turkolog, dr Karol Kujawa, i on mówił, że tam z kolei dominuje zabudowa, tam Saint-Germain, tam gdzie na północ od Paryża dominuje niska zabudowa, a nie bloki, i tam sobie upodobali Arabowie, bo oni nie lubią bloków. W blokach to czarni lubią mieszkać, Arabowie nie. Więc oni wolą tą północ i w tym Saint-Germain oni tam sobie się dobrze czują i to są raczej takie niskie budyneczki, tam jest tak trochę bazarowo. Czyli tak troszkę jak się jedzie na północ od Londynu, jak się jedzie też na północ od tego, to są takie właśnie pakistańsko-chińsko-indyjskie, jak to się nazywa, na północ od o Jezu, nie Chandos, tylko Nie Covent Garden, tylko no jeszcze tam od dworca Euston, Euston się pisze, czyta Euston też na ten, no to są, tam zaczynają takie trochę radosne dzielnice bazarowe, można tak to powiedzieć, nie? No i w związku z tym ciekawa jest rzecz taka, w każdym razie ciekawa rzecz jest taka, że te domy, w których mieszkają biedni imigranci, których na przykład, dlatego ja zerwałem kontakt ze Stefanikiem, bo on nasłuchał się jakichś bzdur, natomiast te blokowiska z tymi czarnymi w Paryżu na wschód od centrum, one nie wyglądają źle. Więc jeżeli mamy do wyboru blokowiska paryskie, które każdy zwiedzi, bo jak przyjedzie do Paryża, to jedzie se na miesiąc, to jest blisko, to jest Europa, więc sobie zwiedza miesiąc Paryż. I oczywiście jak mu się znudzą już Louvry, Place de Concorde, Place de Vosges, jak mu się znudzi wieża Eiffla, pole Marsowe i tak dalej, Champ de Mars i tak dalej, i Champs-Élysées i mnóstwo innych rzeczy, to, czy Montparnasse, czy tak dalej, to potem chcę zobaczyć taki Paryż może, bo na Paryż na zachód i na południe od centrum to są dzielnice białe lub białawe i raczej zamożne. Na południe od Gare de Montparnasse i na północny zachód i zachód od 16e Quartier, czyli 16 dzielnicy. Tam jest potem dzielnica, znaczy miasteczko Neuilly, Neuilly się pisze i tam jest bogato. Natomiast północ jest arabska, a wschód jest czarny. To mówię w ogromnym uproszczeniu. W każdym razie to, jak mieszkają ci migranci i to, jak mieszkają Chińczycy w chińskiej stolicy, to jest przepaść na korzyść Paryża. I tak wygląda prawda. Tylko że po prostu jak Europejec jedzie se do Paryża, to ma miesiąc czasu i jak mu się znudzą te wszystkie pięknotki, muzea i Luwry i inne, to sobie pojedzie zobaczyć prawdziwych, biednych Francuzów i imigrantów. Natomiast człowiek jedzie raz na ruski rok, raz w życiu do Pekinu i chce zobaczyć i przy murze chińskim, to jest w ogóle tam jakaś tam wyprawa dwudniowa w ogóle, sobie pojedzie mur chiński zobaczyć, potem wrócić, tam zobaczy zakazane miasto, łazi po nim też 2 dni, bo jest takie wielkie, potem kilka budynków i potem sorry, tydzień się skończył, wracamy do Europy. Nie? I on nie widzi po prostu tego, nie widzi tego syfu.
Po raz się tam boi pojechać, bo nie zna chińskiego. To też pokazuje, że no sorry, ale jednak w ogóle należałoby chyba patrzeć na rozwój miast i krajów po standardzie, jak po standardzie, jak żyją ludzie biedniejsi, a nie jak żyją ludzie bogatsi. Ja się tak zastanawiam, no o slumsach Indii są filmy dokumentalne. Zastanawiam się, czy o slumsach w Pekinie po prostu wolno robić filmy, czy nie wolno. Bo ja wiem, że jako Ghost Towns robił Winston Sterzel i jego amerykański kolega, bo Sterzel jest z RPA, robili filmy o Ghost Towns w Chinach, czyli tych domach, które są takimi polisami ubezpieczeniowymi bardziej niż do mieszkania, bo tam są zrobione, że nie ma tam jak do nich dojechać i są tak szybko budowane, że się rozwalają. Balkony im się tam składają jak harmonijki i tak dalej. To jak robili o tym za dużo filmów, to po prostu ich wypieprzono z Chin. Więc być może my się o takich slumsach dowiemy tylko od takich właśnie prywatnych ludzi, którzy sobie gdzieś tam wsiedli, trochę pojechali kilka stacji dalej metrem, czy czymkolwiek, czy tramwajem, czy czym oni tam pojechali, bo nie pamiętam. W każdym razie tak to mniej więcej wygląda. Więc po prostu my tak naprawdę nie porównujemy statusu życia na co dzień. My widzimy tylko i wyłącznie to, co tam z dalekiej Azji majaczą nam jakieś najwspanialsze mosty i place chińskie. Porównujemy to z dużo bardziej wyważonym obrazem na przykład Paryża czy Londynu, gdzie znamy i miejsca, które są piękne i zadbane, i miejsca, które wyglądają nieco gorzej. I przez to my de facto na co dzień nie porównujemy tego. A jeszcze dodatkowo te wszystkie Radosławy Pyffle, Bartosiaki, Góralczyki, oni się tak przynajmniej zachowują, jakby mieli płacone w juanach. Więc nic dziwnego, że później ludzie myślą, że Europa się wali, a chiństwo się rozwija. Moim zdaniem rozwój w Chinach jest tak niesamowicie nieregularny i tak niesamowicie... Aha, jeszcze mi się przypomniało, jak Joasia Kędzierska opowiadała, że pojechała do partyjniaków chińskich, odebrali ich Mercedesami, białymi Mercedesami, jak na jakimś kurde, <laughs> jak normalnie na jakimś, słuchajcie, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Dubaj, Abu Dhabi co najmniej, ale zawieźli ich do domów, gdzie mieszkają wysoko postawieni partyjniacy i ci wysoko postawieni partyjniacy mieszkali w blokowiskach.
Takich troszeczkę lepszych, ale blokowiskach. Nic specjalnego, więc nic dziwnego, że jeżeli partyjniacy mieszkają w blokowiskach, no to normalni Pekińczycy często mieszkają po prostu w slumsach, nieustosunkowani ludzie. W Chinach to, kogo znasz, jest najważniejsze. Jak nie znasz ważnych osób, tam ci nikt nie pomoże, tam nie ma socjalu i takich rzeczy. Miasto Szanghaj ma socjal, ale dostęp tylko do własnych mieszkańców i jeszcze tam ze dwa miasta mają. Generalnie nie ma czegoś takiego jak socjal w Chinach, więc nikt ci nie pomoże. Jak nie znasz właściwych ludzi, to jak znasz właściwych ludzi, to masz blokowisko. I się może okazać, że przeciętny imigrant z Mali, Senegalu albo Algierii mieszka mniej więcej tak jak partyjniak w Chinach, natomiast zwykły Pekińczyk mieszka już znacznie, znacznie gorzej, w znacznie, znacznie gorszych warunkach. Trzymajcie się i powodzonka. Także to jest ciekawa, ciekawa kwestia. Kapuściński żył dawno. Kapuściński podobno rewolucję opisywał z hotelu i nie wyściubiał nosa, nie ryzykował, więc raczej to był taki kasus Hemingwaya troszeczkę. Hemingway też zawsze gdzieś tam się urżnął, jebnął nogą w płot, rozwalił sobie kolano i potem mówił, że frankiści do niego strzelali. Nie? Niestety Kapuściński to też był taki właśnie papkin trochę. Taki papkin Fredry. Także mniej więcej tak to wygląda. Więc no właśnie, biedni ludzie tylko w Kanadzie, Australii, Europie Zachodniej, Japonii i części USA mieszkają w miarę godnych warunkach i taka jest prawda. Nie wiem, co masz na myśli, mówiąc o budownictwie z tofu, może miałeś na myśli o budownictwie z torfu, ale to już napisz w komentarzach. Trzymajcie się i powodzonka.